Jeżeli dietetyk kładzie na wadze kromkę chleba i mówi, że tyle samo jest to warte, co te kostki cukru.
Takiego to jest bzdura. Naprawdę to nie jest trucizna. Piekarz rzemieślnik czuwa nad tym.
Pani doktor, no krew jasna mnie zalewa, jak ja widzę te firmy niektórych dietetyków w internecie, którzy wręcz twierdzą, że pieczywo jest szkodliwe dla zdrowia, że to się równa z samym cukrem. Dosłownie, ja to oglądam, ludzie to słuchają, wierzą w to. Spożycie chleba spadło już przez ostatnie trzydzieści lat wielokrotnie. No nie wiem, co pani o tym jako fachowiec myśli?
No ja się muszę dołączyć, mnie też krew zalewa, dlatego że stare powiedzenie było takie, o chlebie i wodzie człowiek przeżyje zawsze, tak?
Mhm.
I co się teraz dzieje? Woda oczywiście, pić codziennie, jak najwięcej, zdrowa, bez wody nie ma żadnej diety.
Mhm.
A co z chlebem, tak? Mało te...
Mody, to są mody, tak?
To, są, to jest moda, to jest w ogóle jakiś kierunek, który, który nas prowadzi do żywieniowego problemu. Każdego, każdego doprowadzi do żywieniowego problemu.
Mhm.
Ponieważ pieczywo jako główne źródło y, węglowodanów, czyli naprawdę to nie jest trucizna, to jest nasz y, energetyczny składnik pożywienia.
No ale jakie pieczywo?
Czyli właśnie, czas mówimy o węglowodanach, o coś złego.
Czy każde pieczywo?
Nie, mówmy o tym, że węglowodany są albo w dobrym, albo w złym chlebie.
Mhm.
Jeżeli to jest zły chleb, to możemy sobie go naprawdę podarować, bo tam nam zaszkodzi i węglowodan, i białko, i wszystko tam inne, co zostało dodane.
Mhm. Na czym polega to, że chleb jest zły?
No na tym polega, że jest albo zrobiony czystą etykietą, taką autentyczną, czystą etykietą, czyli mamy mąkę, mamy wodę, mamy sól, drożdże, nawet teraz bez drożdży.
Mhm. Mhm.
Jeżeli jest prawidłowa fermentacja, wszystko można zrobić. Że piekarz rzemieślnik czuwa nad tym. On jest takim mentorem tego procesu.
Mhm.
On go może modyfikować w taki sposób, żeby maksymalnie wykorzystać to, co w tej mące jest naprawdę dla nas wartościowe.
Mhm.
Przecież my, nasz mózg pracuje na glukozie. Skąd się ta glukoza bierze? Z węglowodanów, ale z węglowodanów złożonych. Nie prostego, nie cukra, nie baton, nie, nie, nie podawanie takiego.
Czyli, czyli jeżeli dietetyk kładzie na wadze kromkę chleba i mówi, że tyle samo jest to warte, co te kostki cukru.
To jest bzdura. No cukier to jest cukier, no owszem, dwucukier. On się bardzo szybko rozkłada i to uderzenie tej glukozy do mózgu, no przecież, oczywiście, że jest, następuje, szybkie i szybko zanika.
Mhm. Mhm.
A pieczywo, które ma węglowodany złożone, które jeszcze dodatkowo są zaopatrzone w kwas na przykład mlekowy, który jest naturalnym elementem produkcji fermentacji takiej rzemieślniczej, a nie dolanym kwasem, jak to się dzieje niestety w fabrykach.
Mhm. Mhm. Mhm.
Bardzo często się dolewa kwasu, żeby te tam wartości smakowe, ale to, to jest, nie, to jest kwas.
Mhm. Ale to nie jest kwas, to jest tylko element zakwaszający.
To jest nadal kwas, tylko że on nie powstał w wyniku fermentacji tej mąki, a został nałożony na tą mąkę. Czyli ta to mąka, to nie, to nie jest żywy kwas.
Ale to nie jest żywy kwas. Nie ma tych właściwości. No właśnie.
Ta mąka nie została przefermentowana, ten kwas nie powstał z niej, tylko został dolany.
Mhm.
I to jest różnica.
Mhm.
Więc szukajmy takiego chleba, który będzie miał węglowodany, nie ma nic złego w węglowodanach.
Okej.
One są naprawdę nam potrzebne. Przecież jak będziemy, jak będzie nasz mózg pracował bez węglowodanów? No nie będzie pracował. Czyli nie można, to jest tak, nie można wszystkiego wrzucić do jednego worka.
No mój nie da rady na pewno.
Jest takie stare powiedzenie.
Mhm.
Zaczniemy się uczyć rozróżniać, tak?
Mhm.
Pieczywo przemysłowe, ono owszem zadba o nasz żołądek, że nie jesteśmy głodni. Tak, jak to się Zapychacz taki, tak?
Mhm.
Trudno, no tak trzeba prawdę sobie powiedzieć. Natomiast jeżeli mamy pieczywo rzemieślnicze zrobione tylko na naturalnej fermentacji, niczego żeśmy tam nie dodali, to oprócz tego, że się zasycimy, to mamy mnóstwo wartości, na których absolutnie pracuje nasz układ pokarmowy i nasz mózg.
Mhm. Mhm. Ale jak już prawdę mówimy, no to musimy też wziąć pod uwagę to, że nie każdy rzemieślnik robi w taki sposób, o którym teraz mówimy.
No i ja myślę, że po to, po to jest powołane takie stowarzyszenie, które chce zachęcić.
E, tak.
Pokażcie się ludzie, wy jesteście, są, oni są wśród nas, tak?
Tak, tak.
Tylko my nie zawsze umiemy zweryfikować. Przeciętny konsument w tej chwili się boryka z tym, kogo słuchać, tak?
Tak.
Czy tego dietetyka, czy tej pani w sklepie, która mówi, że jest na zakwasie.
Mhm. Mhm.
Co to znaczy na zakwasie? To jest hasło, to jest wytrych.
Właśnie.
W tej chwili to jest wytrych.
Potrzebujemy jeszcze dziesiątek takich rozmów. My sprawdzamy oczywiście piekarnie, które chcą być zweryfikowane. Większość jest piekarni w Polsce rzemieślniczych pod tym względem dobrych, że ma jakieś jeden czy dwa gatunki, które robi z tym kwasem, czy na tym kwasie, czy z dodatkiem kwasu.
Tak.
No ale czy możemy je polecić? Trudno powiedzieć, jeżeli osiemdziesiąt procent oferty jest zrobione jednak w sposób no, przemysłowy, krótko mówiąc. Moim zdaniem to jest przemysłowy sposób.
To znaczy, tak, dokładnie, bo taka, zadziała się taka sytuacja bardzo nieciekawa, że y, rzemiosło chciało się przybliżyć do przemysłu. Chciało jak gdyby iść w tym samym nurcie, tak?
Mhm.
I, ta, i to jest najgorsze, co można było dla rzemiosła zrobić. I w tej chwili zaczynam, myślę, że już pojawia się taki kierunek tego ewidentnego rozdzielenia.
Mhm. Mhm.
Rzemieślnicze, tak? Czyli wytworzone ręcznie, wytworzone z taką analizą tej bazy, czyli surowca, co ja mogę z tego zrobić, żeby zrobić to najlepiej, jak tylko mogę wykorzystać
Mhm. Czyli rzemieślnik musi zadbać o to, żeby jego surowiec był z dobrego źródła, żeby był dobrej jakości.
dobrego źródła i jeszcze musi się zastanowić, jak ten surowiec wykorzystać, jak wykorzystać ten potencjał, który niesie w sobie mąka.
Mhm.
Ona ma w sobie potencjał.
Ale maszyny, co, co szkoda maszyny?
Natomiast
Że jeżeli rzemieślnik użyje jakiejś maszyny do dzielenia czy czegoś, no to czy to jest w jakiś sposób szkodliwe?
oczywiście, no niektóre, mas- niektóre maszyny są absolutnie niezbędne, no nikt nie będzie ręcznie robił wszystkiego, ale mówimy o tym, że ręka rzemieślnika jest czasami tym właśnie takim barometrem, tak, który wyczuwa, czy w danym produkcie y, potrzeba więcej czasu, czy może y, trochę cieplej, czy może trochę chłodniej.
Mhm. Mhm. Mhm.
To jest barometr, który pokazuje y, piekarzowi, jak przeprowadzić proces, żeby, tak jak powiedziałam, maksymalnie wykorzystać to, co jest dla nas najlepsze w mące, dla konsumenta.
No właśnie, no dziękuję bardzo. W takim razie e, rozmowy do internetu długie być nie mogą, ponieważ e, ludzie chcą krótko, szybko się dowiedzieć jak najwięcej. E, My polecamy oczywiście tych rzemieślników, których już zweryfikowaliśmy, ale też zapraszamy następnych, którzy chcieliby po-, zostać poddani takiej weryfikacji, która polega po prostu na tym, że sprawdzamy, z czego pieczecie, jak pieczecie, ponieważ moim zdaniem w tej chwili tylko i wyłącznie jakość może uratować rzemieślników w ko-, walce konkurencyjnej z przemysłowymi produktami.
Również tak uważam.
Dziękuję.